Cześć, witam was. Z tej strony Roxron, a ze mną jest TheWajper.
Tak. <laughs> Znany niegdyś jako Nightman 512, żeby nie było. Już nagrywaliśmy już serię z Minecrafta, nie?
No, pikselowa kraina.
Jakaś tam była z multiplayer. No dokładnie. No i jesteśmy dzisiaj w jakiej grze?
Path of Exile.
Tak, Path of Exile, jakby ktoś nie dosłyszał, jest to gra typu Diablo, nie? Taka click to play C2P. I po prostu chodzi o to w niej klasycznie, żeby zabijać potworki, tak? Według tam jakiejś fabuły to jest takie coś tego typu, że tam lądujemy na jakiejś wyspie i coś tam mamy wykonywać różne questy, o których, no dokładnie, o których sami się pewnie przekonacie na tym, mam nadzieję, materiale, czy u Roxrona, czy u mnie.
No, taki Diabolo.
Także tak, no. Ja tu jestem aktualnie, jakby ktoś się pytał, w wyborze tego charakteru, nie? I nie wiem, co z tego wyjdzie, aczkolwiek... O właśnie. Dobra. No to nie wiem tam, na jakim miejscu jest Roxron, czy on tam jest.
To ja skomentuję moją sytuację, więc tak. Jak już tam zobaczycie u Nightmana, że jak startujemy grę, znaczy u TheWipera, że jak zaczynamy grę, to lądujemy na takiej jakby plaży i jest taki jakiś tam koleś i mamy od niego pierwszą misję i mamy takie klejnoty jakby zielone i to są jakby takie nasze umiejętności. Gdyż tutaj drzewko umiejętności jest takie bardzo, bardzo ogromne. Tu się w tym miejscu zaczyna, to tam później pokażesz. I to się rozwijamy, jak tam się kto chce. I ten kryształ daje nam umiejętność, którą po prostu wkładamy do naszej broni, całego ekwipunku i ulepszamy. Tu mamy, że trzeba zabić 70 wrogów, to będzie drugi level tego kamyczka.
Dokładnie tak. I na dodatek, jeśli jeszcze ktoś widzi tutaj, ogląda u mnie materiał, no to jestem właśnie, jak mówiłem przed chwilą, w wyborze charakteru i mamy tu następujące postacie, mianowicie Templar. Tutaj mam po angielsku grę, nie wiem, czy jest tam po polsku, wątpię. Aczkolwiek mogę przetłumaczyć na miarę swoich możliwości. Templar to jest w sumie taki mag, czy tam druid, coś właśnie tego typu, że jak lubicie kolorki i chcecie nimi ciskać potworki, no to ta osoba jest jak najbardziej dla was. Następną postacią jest Shadow, którego można powiązać z asasynem, ninją, jakimś szpiegiem, tak? Shadow to po prostu cień z angielskiego, czyli taki zwinny gostek, który robi niektóre rzeczy bardzo szybko i po cichu najczęściej. Chyba że ja nim gram. No, dalej. Mamy Maraudera, tak. To jest tego typu, to jest właśnie ten wojownik, nie?
To jest jakiś wojownik, nie wiem, Roxron.
No chyba, no tak, takie coś.
No, tu piszę w końcu I am a warrior, no co, jestem wojownikiem, to już... No, popatrzcie na jego postać, popatrzcie, ile tu masy Boże, nie? No i jeszcze się uderza młotem o głowę, więc jeśli lubicie ostre pierdzielnięcie, no to również ta postać jest jak najbardziej dla was. Dalej mamy Rangera, to jest taki łucznik. Widzimy tu kobietę, ja tym nie. Ja tą kobietą grać nie będę, ponieważ to jest kobieta, a ja jakoś nie wczuwam się w rolę kobiet w grach. Więc przykro mi i nie poniżę się.
No i fajnie jest też tutaj, że możemy od razu mieć na przykład, nie wiem, dwie bronie naraz, czy tam, co tu, no jakieś mamy zawsze zaklęcie jakieś, no to takie wszystko takie szybko się dzieje.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie. Jest takie coś jest jak najbardziej. Aczkolwiek to chyba z tego co wiem też od wyboru postaci zależy. No ale przechodząc dalej, tutaj mamy duelista, właśnie to jest chyba taka postać jakby, która przoduje, jeśli chcecie grać dual wieldingiem czy coś tego typu, że macie dwie bronie, bo możecie posługiwać się naraz dwiema broniami, tak, więc jak również chcecie, to jest coś podobnego do asasyna, tylko że on, jak widzicie, ma sztylety, a tutaj to jest taki jakby, to jest jakby taki, jak oni się nazywali, myszkieterzy? Tak.
Chyba tak.
Że mieli takie właśnie broń, jakie tutaj możecie zauważyć. Więc to jest ten duelist oraz tutaj panienka, która się nam czai po prawej, witch, czyli po prostu wiedźma, z której wychodzi jakiś czarny dym, pył, nie wiem, co to jest. Ale również to jest taki mag, tylko że no nie wiem, to jest tak najbardziej, znaczy najmniej wiem o tej osobie, o tej kobiecie, więc tutaj dużo nie powiem, ale coś, no witch, wiedźma, no to zgaduję, że coś typu mag, tylko że w płci pięknej, tak? I no i widzicie z różdżką, a nie jakąś tutaj <clears throat> takim kijem. Nie wiem, jak to nazwać, sorry, jak się pomylę. Dobra, więc tutaj są nasze postacie. Ja sobie trochę grałem asasynem, Shadowem, aczkolwiek zrezygnuję z niego, ponieważ jest nawet dobry, tylko chciałem właśnie Maraudera przetestować. Co ty, Roxron, wybrałeś, jaką postać, powiedz mi?
Ja wybrałem sobie tego asasyna, jak on tam się nazywał? Tam jakoś
To jest Shadow, no Shadow, cień.
Shadow, no, Shadow po prostu. I on to jest taki, no raczej się specjalizuje w szybkich atakach, unikaniu, coś takiego. I tak warto wspomnieć, że tutaj mamy od razu miksturki, dwie na start i jedną many. I tak, i tutaj miksturki w tej grze działają na zasadzie, że jeżeli wypijemy je nawet do końca, one nam się nie tracą, tylko to się przywraca, ta flaszka po prostu się sama uzupełnia z czasem.
Mhm. No to też jest nawet fajna taka alternatywa.
Coś innego.
No, coś innego, coś co może rzadko się pojawia. Tutaj kurczę, no wywaliło mnie, nie wiem czemu.
Mapa też
Tutaj.
jest całkiem ok. Pod tabem możesz sobie zobaczyć, jak już wziąłeś sobie postać.
Ja tu sobie właśnie wojownika wybieram, tutaj nazywam go The Viper. Zaraz jeszcze chciałbym kilka spraw poruszyć, takich ogólnych. Tutaj nie mogę się z serwerem połączyć. Aha, czyli already exist. No nie wiem, dobra, dam PL, to może coś to zrobi. No dobra.
Też warto zauważyć, że możemy sobie tą mapkę przesuwać kursorami po prostu.
Mhm.
Tak, to może być przydatne.
No dobra, i tu właśnie możemy zauważyć, że <clears throat> no, tutaj możemy zauważyć, że, znaczy u mnie można zauważyć, że aktualnie jesteśmy na wyspie. Na wyspie jesteśmy. I tutaj jest właśnie ten gość, o którym mówił Roxron. To jest Dying Exile. Więc tutaj mamy jakieś tam rozmówki po angielsku. Nie wiem, czy większość to interesuje. Co prawda, aż taki dobry z angielskiego nie jestem, ale... Znaczy, <laughs> nie no, nie będę to teraz mówił na moich umiejętnościach. Ale dobra. Heavy Strike, jak widzicie, nas zaatakował ziomek. Nie wiedzieć oczywiście czemu. Chyba że wiedzieć, tylko musiałem to przeczytać. No, a ty jak sobie, Roxron, radzisz?
No ja już się zbliżam powoli do miasta, więc tam się nadgonię szybko.
Dobra.
Bo właśnie czemu my gramy osobno?
Dobra.
Ponieważ na ten początek gry trzeba przejść samemu, dopiero później w mieście można się spotkać. O.
No, dokładnie tak. Jak będziemy w mieście, to w mieście będziemy mogli się spotkać i wtedy będzie biba, nie? <laughs> Nie no.
No, jak później sobie ten kamyczek zewoluujesz i wsadzisz w tą broń, nie? Najpierw i później zewoluujesz, to po prawej stronie masz, później ci się pojawi taki plusik. Jakby po prawej stronie ekranu klikasz go i mamy level up tego gemu chyba tak się nazywa.
Mhm. Dokładnie tak. Tutaj właśnie jeszcze patrzę sobie, pozwolę sobie zmienić tutaj sterowanie, ponieważ no, nie wiedzieć czemu na E miałem ekwipunek. Aczkolwiek teraz już tego nie mam. A nie, przepraszam, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina, mam pod apostrofem. I tutaj chciałbym właśnie wam przedstawić, a wiecie co, zanim wam przedstawię, to jeszcze powiem. Słuchajcie, jeśli chodzi o to, jak póki co wygląda u mnie z nagrywaniem. Jak widzicie, mam małe ścinki oczywiście, ale jeśli ktoś jest z mojego starego kanału, właśnie Nightman 512, to powinien zrozumieć moją sytuację, gdyż no, Procesor troszeczkę niekoniecznie wyrabia. Ja póki co jakby dopiero zaczynam, że tak powiem, przygodę z nagrywaniem takiego czegoś jak Let's Play, więc tak to wygląda. Więc spokojnie mogę powiedzieć, zapewnić, że możecie poczekać tak do końca stycznia, powinien być nowy procesor, więc wtedy będzie wszystko pewnie będzie wszystko śmigać jak u Roxrona, bo zgaduję, że tam wszystko pięknie śmiga.
A u mnie no całkiem okej jest. No i właśnie zabiłem sobie tutaj bossa i teraz wchodzę do miasta i czekam na ciebie.
No ja tu dopiero zaczynam, bo musiałem znowu się logować, Holender. No ale cóż, dobra, co jeszcze chciałem powiedzieć? To jest jak póki co moja pierwsza, jaką w ogóle robię, seria, tak, gameplay, znaczy let's play na kanale. Będzie on oczywiście prowadzony z Roxronem. Filmiki będą trwać głównie tak z 15 minut, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Coś jeszcze tak na szybko powiedzieć. Ten film może jeszcze nie być idealny, ten film może nie być idealny, ponieważ no, jak powiedziałem przed chwilą, dopiero zaczynam z tym wszystkim i mogę mieć trochę rzeczy nieogarniętych, więc jak najbardziej proszę o wyrozumiałość. Jest to dla mnie bardzo ważne, także myślę, że zrozumiecie jeszcze raz sytuację, w której się znajduję. Dobra. Dość biadolenia o takich rzeczach ogólnikowych. Chciałbym jeszcze tutaj powiedzieć co nieco o grze. Mamy ekwipunek. Mamy ekwipunek, który, no, jak Ulo przypomina po prostu Diablo, więc widzicie takie charakterystyczne, kratkowate wyposażenie tutaj miejsca. Jak tu możecie zauważyć, no póki co mamy maczugę, tak? Mamy maczugę. Również tutaj możemy dwie bronie dać. Tutaj nie wiem, czy właśnie każda klasa może tak zrobić, ale mogą być te dwie bronie.
Saw what you did to Lionheart's watch isn't much, but it's ours.
<clears throat> Aczkolwiek ja póki co oczywiście <clears throat> tarcza i broń, no póki co biała, czy <laughs> broń obuchowa, te sprawy, nie? Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłości. Mam nadzieję, że jakoś się rozwiniemy. No i póki co to w sumie tyle, jeśli o to chodzi. Więc to jest gra, jak mówiłem wcześniej, click to play, jak po prostu takie Diablo albo Torchlight, jeśli ktoś kojarzy może. No więc na takiej zasadzie po prostu ta gra działa. Jest ona w pełni darmowa, więc jakbyście chcieli sobie zagrać również z kolegami, kto wie, może nawet natrafimy na siebie, na mnie czy na Roxrona, no to w takim razie będzie, mam nadzieję, ciekawie. Jak będziecie chcieli, nie wiem, zagrać z nami, to myślę, możecie jak najbardziej pisać do nas.
Fine work with Hillock.
Więc spokojnie.
Where'd you learn to fight like that?
No i to w sumie na tyle, jeśli chodzi o słowa wstępu.
I po pierwszej misji idziemy sobie odebrać nagrodę w postaci drugiego tego kamienia, takiego z naszą zdolnością.
<clears throat> No, dokładnie tak.
I tak, gdzie tam jesteś już?
Ja jestem, słuchaj, będę się zbliżał już powoli do tego miasta. Czekałem, tu miałem chyba... No, tu jest mapa. Gram na najwyższych ustawieniach, detalach, aczkolwiek planuję, żeby to wszystko było w HD, więc nawet jak zmniejszysz jak ja zmniejszę detale, to w sumie nie czuję jakiejś różnicy, jeśli chodzi o FPS-y, bo tak to bym na pewno coś tam, myślę, porobił. Ale mówię wam, poczekajcie jakiś czas, to będzie gites. Dobra, póki co mogliście zauważyć, że wbiłem nowy level. Znaczy no, jak macie takie pomarańczowe tło, co wam się pokazuje, to oznacza to, że macie nowy level i jak macie nowy level, to możecie również skill point dawać możecie rozwijać swoją postać, tak? Macie tu drzewko postaci, jak naciśniecie na ten tutaj taki krzyżyk i tutaj mamy life, czyli życie oraz melee damage, czyli obrażenia od broni.
The walls of this old ruin, the Eternal Empire, Nessa's the best of.
Ja, słuchajcie, moi drodzy, pójdę sobie w melee damage póki co, ponieważ myślę, że jak będę miał dobre obrażenia od właśnie broni, no to życia nie będę tracił, ponieważ będę mógł tak szybko pokonać stwory, że nic mi nie zrobią, aczkolwiek będziemy tam mniej więcej wyrównywać. No ja taki mam zamiar. A ty w co tam idziesz, Roxron?
Ja sobie idę w... Czekajcie, jeszcze otworzę. Zrobiłam P. I tutaj idziemy w zręczność, tak? To jest Dexterity. Atak, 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 atak chyba speed.
No bo ty jesteś właśnie tym Shadowem, no to ty będziesz chciał tam, rozumiem, zręczność iść.
Mhm.
Tak standardowo. Dobra. Ja tu się naprawdę coraz bliżej jestem tego miasta, tylko chcę jeszcze pokazać trochę mapy, żeby ludzie widzieli, jak to wszystko wygląda. Grafika ogólnie... O, jestem już przy tym Hillocku, więc już coraz bliżej. Już jestem przy mieście w sumie. Ty jesteś w mieście, Roxron, czy jak tam wygląda?
Tak, ja już na siebie czekam.
Dobra, no to jakbyś mógł oczywiście to czekać na mnie, czy coś tam zrobić, jestem naprawdę bliziutko.
There's an island a hop, skip and a wade offshore. Poor Nessa.
Kill Hillock, tak. Mamy tutaj również takie przypomnienia na dole, tam nad paskiem HUD, że po prostu mamy zabić kogoś, tak, mamy jakiś specjalny cel misji.
Tark.
U mnie to jest aktualnie Hillock, jak na początku zawsze, który jest jakby takim bossem w sumie, więc tak to z nim wygląda. Póki co mogę tutaj dużo wziąć, wszystko będę mógł wziąć, tak, wszystko będę mógł wziąć. Dobra, słuchajcie, ja już jestem... O, friend in widać, dziękuję.
No, już się dodałem.
Może fajna grupka jakaś się stworzy.
No właśnie, od razu zrobię partii.
Dobra, ja... Okej. Ja wchodzę już do miasta. Właśnie jest ekran ładowania. Dobra, jestem. Dobra, Roxron, ja tu wchodzę już na plac główny, że tak powiem.
Dobra, gdzie ty jesteś? Tutaj jest jakiś ziomek.
Masz jakiś pomysł na nazwę naszej grupy?
Słucham?
Masz jakiś pomysł na nazwę grupy?
A nie wiem, możesz nawet dać, nie wiem, Dick Team, czy <laughs> kurde, obojętnie co. Dobra, ja chciałem jeszcze powiedzieć, że tu tak wchodzimy do miasta, najlepiej porównać, najlepiej, no nie, w sumie powinno się z tą Nessą porozmawiać.
Fajerzy.
I później możemy tutaj kupować itemy, na takiej zasadzie to mniej więcej działa, sprzedawać, czyli tutaj dajemy na przykład jakąś broń i jak chcesz to sprzedać, no to musisz akceptować i tutaj masz ofertę tej danej osoby. I tutaj właśnie, jak możecie zauważyć, nie ma tu żadnych pieniędzy, znaczy no ja jeszcze nie odkryłem czegoś takiego, więc mam na przykład Transmutation Shard. To są, w sumie to nie ma jakby jako takiej waluty, tylko jest tutaj jak chcesz sprzedać rzecz, no to sprzedasz tą rzecz, tylko że w zamian za to ktoś ci oferuje również jakąś rzecz. Nie pieniądze, tylko rzecz.
Czyli towar za towar.
What little help I can offer is yours.
Dokładnie. No i również macie tutaj tak zwane Scrolls of Wisdom, że do odkrywania, jeśli macie nieodkryte jakieś rzeczy, a znajdziecie, ale musicie jakoś odkryć, tak? Jak w Torchlightie na przykład, no to macie właśnie te scrolle. Tutaj mamy, tutaj jak przejdziemy tą pierwszą taką misję wstępną, no to idziemy do tego gościa, którego przed chwilą widzieliście i tutaj chcemy od niego reward, czyli w sumie nagrodę. I tutaj sobie wybieramy jedno z tych bodajże. I co ja bym sobie wziął? Dual Strike. Czy wziąć Dual Strike? Ja myślę, że raczej nie wezmę tego Dual Strike, tylko
Welcome. Pistols are strange.
ja myślę, że Cleave wezmę.
I ogólnie on sprzedaje bronię też, jakbyś chciał.
Wezmę. O, to też będziemy.
I te pancerze i tak dalej.
Okej, to zaraz sobie ogarniemy to wszystko. I tutaj możecie również z tym gościem gadać, jeśli znacie bardzo dobrze angielski, nie będziecie mieli z tym małego, ani żadnego dużego problemu. Więc wiecie.
Albo jeżeli wam się będzie chciało oczywiście.
No, oczywiście. <clears throat> No bo wiesz, Diablo też w sumie tak było. W takich grach w sumie to jest. Ja patrzę, gdzie ty jesteś, kurczę, nie mogę cię znaleźć.
Musisz dołączyć do party, tak mi się zdaje.
Do party.
Tak, do party.
A ja tu... A gdzie to się robi? Bo jestem w twoich friendsach.
Musisz sobie otworzyć pod S masz.
S, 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 S jest create party, nie. Mam w friendsach, ale jesteś moim friendem, że tak powiem.
I czekaj, albo ty.
Public party. A ja, a rozumiem, chyba, dobra.
Nie, weź sobie po prostu public parties.
No i jak ty masz tam? Jaka się nazywa?
I tam się nazywamy frajerzy.
No właśnie, <laughs> chciałem się spytać, frajerzy.
No taka jakaś nazwa, nie wiem.
A ty kogoś jeszcze dodałeś, widzę.
Jakieś tam, znaczy nie, ja ich nie dodałem, oni sobie sami przyszli. Trzeba ich wrócić. Dobra, tylko my jesteśmy.
Dobra, no i w takim razie jak mogę się dowiedzieć, gdzie ty jesteś? Czy tu gdzieś na mapie będzie zaznaczone?
Właśnie nie wiem, wiesz co? Może. Masz, wiesz, gdzie jest waypoint?
Albo wiesz co, wyjdź tam, skąd przyszłeś.
I tutaj.
Albo nie, czekaj.
<clears throat> No to jest waypoint, jestem przy waypoincie.
Jesteś przy waypoincie?
Tak, jestem, bo to jest tak... No, Lancelot jakiś level 9 jest.
I tak, jak jesteś przy waypoincie, tym teleporterze, tak?
Mhm.
To weź sobie go na niego kliknij i tam... I możesz się... Gdzie tu możemy się przeteleportować? Możemy w ogóle gdzieś? Chyba nie. Po prostu wyjdźmy stąd. Wyjdź z tego tam miasta i idź do przodu.
Aha, rozumiem.
Do The Coast.
No dobra.
To już powinno działać.
Tylko że tu bym musiał nową misję chyba wziąć, bo tu nie mogę nic nacisnąć. Więc zobaczę. Nie możesz się do miasta cofnąć?
Tak, mogę. I fajne w ogóle pułapki sobie wziąłem. Takie ognisko.
Nie, bo wiesz, chodzi o to, żebyśmy powoli już kończyli w sumie, bo... O! Pojawiło mi się twoje życie. Jesteś? Chyba jesteś.
Jestem, tylko gdzie ty jesteś?
Jesteś. Roxron właśnie.
Kim ty jesteś?
Tu. Nie, to jest jakiś Tarkik. Tarik.
Ja jestem przy waypoincie.
Nie, tu jesteś, pa.
A no, jesteś, dobrze. A, to jest taki duży.
Jest. Jesteś, jesteś, jesteś. Ja też jestem. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że będziemy już powoli kończyli ten odcinek, bo się robi już 20 minut.
Tak, 20 minut, bo ja mam tutaj licznik w tym od razu okrzyk.
No właśnie, ja również mam, więc słuchajcie, to póki co pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał oczywiście. Będziemy tutaj...
Subskrybujcie, komentujcie, reflinki. Znaczy nie, my nie mamy reflinków.
Reflinki.
My nie mamy reflinków, ale a jak chcecie, to możecie nam dać taką propozycję.
<laughs> Nie. Nie no.
My chętnie wam damy te reflinki.
Oczywiście, no ale no, ja tam jakoś nie realizuję się do tego.
Wszystko dla was i z pasji spokojnie.
Tak wszystko z pasji robione. <laughs> Dobra, słuchajcie, będziemy się żegnać, bo już serio się trochę przedłuża.
21 minut, no.
Mam nadzieję jeszcze raz, że wam się filmik spodobał. I również mam nadzieję, że nie będziecie źli na to, że póki co z FPS-ami wygląda jak wygląda, no bo tu trochę ludzi jest, ale mówię, z czasem będzie coraz lepiej, ja będę jeszcze myślał, co zrobić, żeby to było jeszcze lepiej. No i bez przedłużania. Tyle, nie? No.
No i tyle. No to co?
No to trzymajcie się.
Cześć, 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 do następnego odcinka i pa, pa.
Nara.